Radość w sercu mnie aż rozpiera, kochani. Ja właśnie przeczytał informację, że w moim mieście, w moim rodzinnym mieście, gdzie się urodziłem, mieście pełnym cudów, dziwek, złodziei, bandytów, kto przeżył w tym mieście młodość, przeżyje wszędzie na całym świecie, a nawet w kosmosie, da sobie radę. Więc w moim mieście już się bałem, że to nie będzie istniało, że to już po prostu się nie wydarzy. Jak może moje miasto nie być na szczycie tego wszystkiego, co się obecnie wydarza w tym przeliczaniu głosów? Okazało się, że w Wieńcu Zdroju w jednej z komisji wyborczej koło Włocławka zostały sfałszowane wyniki, zostały źle podane. Bałem się, mówię, o Boże, o Boże, o Boże, przecież moje miasto, żeby nie istniało. Jak to tak? Nie będziemy wiedzieć nic o Włocławku, znowu nie usłyszymy, że to cudowne, czerwone, komunistyczne, prorosyjskie miasto. No nie wszyscy, oczywiście nie obrażam wszystkich, ale 95% na pewno nie bierze udziału w takim maratonie fałszerstw. Jak to, jak to? A jednak podano, że Wieniec Zdrój koło Włocławka i to nie jest miejscowość, tak jak mówią, koło Włocławka, bo tam dojeżdżał bynajmniej autobus miejski, więc Wieniec Zdrój, dzielnica Włocławka. Gratuluję jeszcze raz i jeszcze raz ściskam mocno. A dlaczego mówię prorosyjski? Bo mamy Plac Wolności i na tym Placu Wolności stał kiedyś pomnik dla rosyjskich żołnierzy i kiedy zmieniła się władza, nie wiedzieli, co z tym pomnikiem zrobić i zrobili taką blachę, nasunęli blachę od góry do dołu i w razie jakby się czasy zmieniły, co za chwilę będzie oczywiście już w 2027 roku, oczekujmy naszych przyjaciół z Rosji, jak tak dalej pójdzie, zdejmiemy tą blachę i będziemy dalej kłaniać się żołnierzom rosyjskim. Dobranoc.